Ich bat die Götter, euch beide zu beschützen.
Moja robota skończona.
Ich danke euch, aber ich ersuche eure Hilfe.
Dziękujemy za dofinansowania.
Yuna sagte, ihr bräuchtet etwas.
Czy pomożecie mi teraz uratować Rudigera?
Ein Werkzeug.
Zur Rettung des Fürsten.
Nie możemy. To nie wpisuje się w profil naszej nowej działalności.
Er ist gefangen auf Burg Kaneda und ich muss ihn befreien.
Ja pośredniczę.
Leise, so dass niemand es merkt.
Łączę samurajów ze zleceniodawcami. A ja prowadzę wypożyczalnię.
Hier gibt es eine Schmiede. Und ihr seid Schmied.
Wypożyczam im sprzęt.
Der Beste.
Najlepiej.
Ich könnte etwas anfertigen.
Ale ja podpisałem przecież dofinansowanie dla samurajów.
Doch es bleibt keine Zeit. Die Mongolen.
No sprzęt jest dla samurajów.
Ich werde ihn Komatsu nicht überlassen.
Wir bleiben.
Zlecenia też. Macie samurajować, Gunter, bo wam cofnę podpisy.
Ich brauche meinen Gehilfen. Ich bat die Götter, euch beide zu beschützen.
Ich danke euch, aber ich ersuche eure Hilfe.
Dobra, no. Wbiję symbolicznie jakiś miecz. I jak?
Ich habe noch keinen Samurai so kämpfen sehen.
Katany z dofinansowania dobre?
Das war gar nichts.
Dobre.
Du bist mehr als ein Samurai.
Nasze biznesy kwitną.
Er ist ein rachgieriger Geist.
Samuraje, pamiętajcie wystawiać faktury z terminem dziewięćdziesiąt dni.
Grab entstiegen, um die Mongolen zu töten.
I opłaćcie te od nas do końca tygodnia. Może im też dofinansuję broń. Nie ma sensu.
Gar nicht.
Niczego chłopakom nie brak.
Befeuert eure Schmiede und fertigt wieder starke Komatsu-Waffen an.
My im wypożyczamy w super cenach.
So schlagen wir zurück.
Ale zapraszam, panie Torsten, na rozmowę do naszego biura.
So retten wir Fürst Shimura.
Wiesz co robić?
Achtgieriger Geist.
Ihnen hat's gefallen.
Połamać mu ręce.
Ich verlor gute Freunde am Start.
Niepotrzebnie połamaliśmy mu ręce.
Kasai, Matsudo, Hongo.
Policja, Unia, państwo.
Ich vergesse nicht, was ihr für unsere Heimat geopfert habt.
Teraz wszyscy są przeciwko nam. Twe niemieckie problemy ruszają z kopyta. Walcz, samuraju, o swoją godność. Walcz, samuraju, o swoje prawa. Ganbare.